Nierzadko przy pracy nad zdjęciami załamujemy ręce, gdyż nasze piony wyglądają tak, a powinny wyglądać tak. Ewentualnie druga sytuacja, wszystkie piony na zdjęciu nam się rozchodzą, natomiast też powinny raczej dążyć do wystrzelenia pionowo do góry. Jest to sytuacja znana, typowa i po prostu związana z kwestiami optycznymi, mianowicie trzymając aparat dość mocno, kierując go do góry, a stojąc przed budynkiem chociażby, który jest dość wysoki, będziemy właśnie otrzymywać taki niekorzystny efekt. Można z tym walczyć na kilka sposobów. Pierwszy z nich to jest użycie specjalistycznego obiektywu, obiektywu typu tilt shift, który zagina i przesuwa tor optyczny. Można powiedzieć, że to jest taki obiektyw przegubowy. No ale jest to rozwiązanie bardzo specjalistyczne, też drogie, bo najtańsze tego typu instrumenty kosztują tak powiedzmy 3-4 tysiące, najdroższe sporo powyżej 10. No i wydaje mi się, że w naszych takich amatorskich zastosowaniach to się kompletnie mija z celem, także pod względem ekonomicznym. Druga próba rozwiązania tego niekorzystnego efektu, w przypadku gdy chociażby fotografujemy budynek i piony dążą nam do takich skosów, to jest wzniesienie się dronem, jeżeli oczywiście jest taka możliwość. Gdy wzniesiemy się dronem tak mniej więcej na połowę wysokości tego budynku i go oczywiście obejmiemy w całości, to już będzie wyglądał naturalnie. Natomiast jest jeszcze oczywiście trzeci sposób, który wymaga korekty, odpowiedniej korekty w programie graficznym. Pokażę Ci, jak to zrobić w programie Adobe Lightroom. Robi się to bardzo prosto, jednakże też trzeba pamiętać o pewnych kwestiach, które musimy mieć z tyłu głowy już w czasie robienia zdjęć, ponieważ nieumiejętne zrobienie zdjęcia, które potem będziemy chcieli właśnie korygować w ten sposób, no może nam się później ta korekta nie udać. To znaczy inaczej, korekta uda się, tylko po prostu konieczność mocnego wykadrowania zdjęcia spowoduje, że utniemy jakieś istotne elementy, ale o tym za chwilę. Zwróć uwagę na ten pierwszy przykład i to jest właśnie sytuacja bardzo typowa, bardzo często spotykana. Zresztą obiekt, przynajmniej dla osób, z którymi miałem przyjemność się poznać na bieszczadzkich edycjach plenerów fotowarsztaty.com, Ten obiekt jest, myślę, że znany. Są to ruiny klasztoru w Zagórzu, na takim powiedzmy przedgórzu Bieszczad. Często tam przyjeżdżamy na plenery. No i tu jest właśnie tego typowy przykład. Zdjęcie zostało zrobione poniżej poziomu budynku. Podniosłem jeszcze aparat trochę do góry i zwróć uwagę, właśnie bardzo niekorzystna sytuacja, gdy piony zamiast być pionowe są ukośne. Jest oczywiście sytuacja też druga, odwrotna i to akurat mamy przykład na tej fotografii. Też notabene plener fotowarsztaty, akurat Czarnobyl i miasto widmo Prypeć. Tu akurat jesteśmy w szpitalu w Prypeci i zwróć uwagę, tutaj piony nam się rozchodzą jakby na zewnątrz. Bardzo dobrze to na tym zdjęciu widać. Gdybyśmy teraz oczyma wyobraźni przenieśli się w to miejsce i stanęli właśnie w tym miejscu, na tym korytarzu opuszczonego szpitala, to tutaj no, naszymi oczyma jesteśmy w stanie właśnie odebrać ten kadr, gdzie piony są pionowe, a poziom poziomy. I zwróć uwagę, jak to wygląda. Tutaj nawet sobie pokuszę o taki proste narysowanie, jakby narysowanie tej sytuacji. Popatrz, to jest jedna linia, która w zamyśle powinna być oczywiście pionowa. Tu jest druga linia, która też powinna być pionowa. Rozchodzą nam się te linie na boki. Natomiast w rzeczywistości dystans między tymi dwoma liniami na zdjęciu jest oczywiście tutaj na górze większy, na dole ten dystans maleje, natomiast w rzeczywistości powinien być taki sam. I właśnie dzięki Lightroomowi możemy te piony wyprostować. Czy to jeżeli one dążą w tę stronę, czy w tę, nie ma to żadnego znaczenia. Lightroom sobie z jedną i z drugą sytuacją radzi doskonale. Przejdźmy do, tu może wycofamy te nasze kreski na obrazku. Przejdź kilka razy, naciskam Ctrl Z. Przejdźmy do naszego pierwszego zdjęcia, które widzieliśmy. Do prostowania właśnie tych niekorzystnych skosów służy panel Transform. On kiedyś był połączony z panelem Lens Correction, czyli panelem, dzięki któremu mogliśmy skorygować zniekształcenia optyczne naszych obiektywów, ale na tyle się rozwinęła funkcjonalność właśnie prostowania pionów w Lightroomie, że od kilku wersji już te funkcjonalności zostały przeniesione do oddzielnego panelu. Zwróć uwagę, najpierw się skupimy na takiej całkiem manualnej korekcji tych zniekształceń. Mamy tutaj kilka suwaków, odpowiednio zniekształcenia pionowe, poziome, obrót, aspekt, czyli jakby takie rozciągnięcie bądź ścieśnienie tego korygowanego obiektu. Zaraz Ci pokażę, o co chodzi. Tutaj oczywiście korekta na tym zdjęciu dotyczy regulacji pionów, więc wybieramy pierwszy suwak vertical, który jest właśnie odpowiedzialny za Korygowanie tych zniekształceń, które tutaj właśnie nam zamiast pionów robią takie niekorzystne skosy. Warto jeszcze też zwrócić uwagę na sam koniec, sam dół tego panelu jest tutaj takie pole Constrain Crop. Bardzo ciekawa funkcjonalność. Proponuję sobie ją od razu zaklikać. To działa w bardzo fajny sposób. Po prostu program od razu po dokonaniu korekty od razu będzie nam zdjęcie kadrował. Gdy tego nie zaklikamy, to trzeba będzie jeszcze wykonać drugi krok, to znaczy wykadrować tak zdjęcie, ponieważ tego typu korekta, czy to w tę stronę, czy w tę, zawsze będzie się wiązała z pojawieniem się jakby takich pustych obszarów na zdjęciu, które trzeba będzie później po prostu odciąć, zwyczajnie wykadrować. Jeżeli to zaznaczymy, to zadzieje się to od razu. Więc zaznaczam sobie to i przechodzę do pierwszego suwaka Vertical. I zwróć uwagę, gdy tylko najadę na ten suwak, od razu pojawia nam się na zdjęciu siatka pomocnicza, która bardzo ułatwia właśnie doprowadzenie tego zdjęcia do stanu, nazwijmy to, bardziej przyjaznego. No i przesuwam sobie tym suwakiem. Zwróć uwagę, właśnie od razu mi się pojawiają tutaj białe obszary na zdjęciu, ponieważ mówiąc już tak obrazowo, program ściska, kompresuje jakby dolną część zdjęcia po to, żeby jakby te piony, które tam są bardzo szeroko od siebie, żeby się do siebie zbliżyły. Co istotne i raczej starajmy się unikać takich sytuacji, nie dążmy do tego, żeby to było takie bardzo czysto matematyczne, no bo zwróć uwagę, teraz to można powiedzieć, że osiągnęło właśnie taką matematyczną, wręcz aptekarską dokładność, ale nie ukrywajmy, że zdjęcie wygląda nienaturalnie. Zawsze jednak powinniśmy doprowadzić do sytuacji, żeby chociaż troszkę jednak jakby zatrzymać się przed tym punktem zerowym, prawda? Czyli nie doprowadzać do tych pionów tak idealnie do pionu, przynajmniej akurat w tego typu zdjęciach, bo za chwilę też pokażę Ci zdjęcia, gdzie możemy idealnie do pionu doprowadzić. Natomiast w tym wypadku, akurat w przypadku tego zdjęcia, jednak starałbym się troszeczkę przed tym, nazwijmy to punktem zero, się zatrzymać. No niech to będzie mniej więcej tak. Po puszczeniu suwaka, ponieważ miałem zaklikaną opcję Constrain Crop, to zdjęcie się od razu skadrowało i już widzimy, że właśnie dość dużo zdjęcia zostało na dole ucięte. Możemy sobie oczywiście próbować to jakoś ratować. Zobaczymy, co tak naprawdę możemy jeszcze tutaj zrobić, jeśli chodzi o kadrowanie tej fotografii. Przełączam się do narzędzia kadrowanie, no zmieniając proporcje zdjęcia, ewentualnie pomniejszając tutaj troszkę zdjęcie, możemy sobie przesunąć tak, żeby troszkę jednak tej trawy z pierwszego planu, bliskiego planu na dole odzyskać, bo to jednak bez tego bardzo bliskiego pierwszego planu zdjęcie wygląda nienaturalnie. Także myślę, że taka korekta jest całkiem ok. Zatwierdzam klawiszem Down i zdjęcie mam wyprostowane. Ale tu już zwróciłaś uwagę, że jednak ten kadr stał się taki ciasny. Co prawda udało się tak na styk, ale nie pozbawić się żadnej części tej konstrukcji, żadna część budowli tak naprawdę nie została odcięta, ale jednak kadr się zrobił bardzo, ale to bardzo wąski. Czasem jeszcze zdarza się, że gdy bardzo mocno te piony prostujemy, to może się wydarzyć, że ten budynek, czy ten element, który właśnie doprowadzamy do pionu, tak bardzo nienaturalnie wgniata się, kompresuje się, jakby tak byśmy wgnietli ten budynek w ziemię, jakby spłaszczyli go. I akurat w tym wypadku no nie jest to bardzo konieczne, chociaż też da się zauważyć, że ten budynek stał się taki przysadzisty, prawda? Wyprostowaliśmy piony, ale wszystko jakoś tak bardzo osiadło nam, wgniotło się, można powiedzieć, w ziemię. I tutaj właśnie tym suwakiem aspekt jesteśmy w stanie troszeczkę to jakby przywrócić do tego, powiedzmy, stanu bardziej naturalnego. To oczywiście nie możemy dużych korekt wykonywać, bo stanie się to bardzo nienaturalne. To raczej jakieś takie, powiedzmy, kosmetyczne korekty, żeby jakby troszeczkę rozciągnąć ten budynek. No ale oczywiście nadal nie zmienia faktu, że jest to bardzo, ale to bardzo ciasny kadr i taki no utracił jednak troszkę takiego swojego początkowego uroku. Dlatego robiąc tego typu zdjęcia, pamiętaj proszę, aby nie kadrować bardzo ciasno, żeby dać naprawdę spory zapas przestrzeni wokół obiektu, ponieważ gdy później go będziemy prostować, no to jak sam widzisz, sama widzisz, bardzo mocno zostało poucinane. No drugi przykład, ten sam budynek, ta sama sesja, a jednak ten kadr jest już nieco dalszy. No i tutaj możemy sobie pozwolić już na no, doprowadzenie tych pionów do ładu, a zdjęcie nie stanie się jakieś takie bardzo niekorzystne, bardzo upchane, jakby tak bardzo skompresowane w tym kadrze. Więc przesuwam sobie tutaj tak w poprzednim przykładzie też suwak vertical lekko w lewo. Zerkam na linie pomocnicze, czy nie za bardzo to prostuje. No oczywiście to jest sytuacja, zwróć uwagę, w przypadku figury po lewej stronie figura jest idealna, ale na przykład tutaj ta budowla po prawej stronie skrajnie już w ogóle wygięło ją w drugą stronę, więc to jest bardzo dobry przykład na to, że nie powinniśmy dążyć za wszelką cenę do uzyskania idealnych pionów. Więc myślę, że tutaj w tej sytuacji, w tym przypadku, myślę, że taka wartość jest no, akceptowalna. Celowo nie zaznaczyłem akurat w tym momencie tej funkcjonalności Constraint Crop, aby się przekonać, że właśnie w tym momencie, zwróć uwagę, program mi tego nie wykadrował i będę musiał sobie później już we własnym zakresie dokonać kadrowania. Ponownie troszeczkę suwakiem aspekt go rozciągnę, żeby to nie było takie bardzo przysadziste. No i teraz, tak jak wspomniałem, ponieważ nie użyłem tej funkcjonalności, to teraz muszę przejść do narzędzia kadrowanie i po prostu tutaj wykadrować te białe elementy, które po prostu są pustką, tam nie ma żadnej treści. Można sobie w niektórych przypadkach, oczywiście w sytuacjach, kiedy tło na to pozwala, te właśnie obcięte białe elementy, gdy tam to ucięte tło jest w miarę jednolite, to można próbować przenieść to zdjęcie do Photoshopa i użyć narzędzia Content Aware Fill, ale o tym sobie opowiemy w innym filmie. No i zatwierdzamy tutaj przyciskiem Down, ewentualnie naciskamy Enter i zdjęcie mamy ładnie wyprostowane. Także starajmy się o tym pamiętać, to jest taki bardzo typowy błąd i często oglądając internetowe galerie czy zdjęcia gdzieś publikowane w mediach społecznościowych często widujemy właśnie, że bardzo niekorzystne te piony nam dążą do takich trójkątów, a powinny być pionowe, ale jeszcze raz podkreślę, nie przesadzajmy z taką maksymalnie aptekarskim wyrównywaniem tych pionów i doprowadzaniem ich do idealnie pionowej formy. W narzędziu Transform tych tutaj operacji, tych możliwości tu jest znacznie więcej. To jest pierwsze podstawowe jego zastosowanie. Przejdźmy do kolejnego zdjęcia. Tu z kolei mamy zdjęcie wykonane na plenerze fotowarsztaty.com we Lwowie. I tutaj też możemy próbować właśnie wyrównać te piony. Jednakże tutaj popatrz, spróbujemy użyć dolnego suwaka horizontal, który nie reguluje korekty w ten sposób, tylko reguluje jakby korektę, nadaje korektę w tej płaszczyźnie, można powiedzieć, i w pewnym takim bardzo, nawet nazwą nadużyciem byłoby, ale jednak można powiedzieć, że dzięki temu suwakowi możemy troszeczkę dany obiekt obrócić. Oczywiście na tym zdjęciu to będzie dobrze widać, bo możemy próbować ten obiekt jakby odwrócić, nie wiem, wymusić, że, bo popatrz, bo w rzeczywistości, ja na chwilę cofnę tę zmianę, w rzeczywistości tutaj stoimy nie w osi tego budynku, to jest oczywiście opera lwowska, nie stoimy w osi budynku, tylko nieco z prawej strony. I teraz przesuwając suwakiem z kolei horizontal, możemy powiedzmy próbować zasymulować sytuację, że my się jakby przesuwamy w stronę jakby jego osi, akurat w tym momencie w jego lewą stronę. No i też oczywiście pojawia nam się tutaj mnóstwo pustych przestrzeni. Tu akurat myślę, że te przestrzenie bardzo prosto można, to o czym wcześniej wspomniałem, narzędziem Content Aware Fill w Photoshopie uzupełnić, ponieważ tutaj to tło jest bardzo mało urozmaicone, no ale nie będziemy teraz się na tym tutaj tracić czasu, tak więc zapraszam Cię na inną lekcję, która na kanale Fotowarsztaty się pojawi właśnie, gdzie będziemy to narzędzie omawiać. Także można sobie tutaj to tak przykadrować. Oczywiście nie oszukamy tutaj perspektywy i to, że obróciliśmy się, można powiedzieć, że właśnie niejako tak się obróciliśmy w tej płaszczyźnie, to jednak zwróć uwagę, jak tu sobie popatrzysz na fasadę tego budynku, no to jednak wiadomo, kąty tam się nie zmieniły i widać, że tutaj właśnie te kolumny lewe są jakby pod innym kątem niż prawe, prawda? Tutaj na lewych kolumnach widać tam głąb, prawda, w tych takich wnękach okiennych, a po prawej stronie tego nie widać, bo robiąc zdjęcie, ono było robione jakby od tej strony, a nie od tej. Ale jednak co do zasady warto pamiętać, że właśnie także w tej płaszczyźnie można korygować fotografię. Przejdźmy do kolejnego zdjęcia. Niech to będzie, załóżmy teraz ta fotografia. To jest sala gimnastyczna przy basenie w mieście Widmo Prypeć. I tam też właśnie na fotowarsztatach odbywamy sobie często plenery. Jest jeszcze, chciałem Ci na przykładzie tego zdjęcia pokazać jeszcze jedną funkcjonalność, jeszcze jeden sposób korygowania tego typu zniekształceń. Jest to tak zwany typ Guided, który jakby jest, gdzie możemy dokonywać tych korekt dzięki liniom pomocniczym, które sobie sami jakby na zdjęciu wrysujemy. Bardzo istotne jest, żeby przed użyciem właśnie tej funkcjonalności Guided wybrać w powyższym panelu, w panelu Lens Correction, wybrać opcję Enable Profile Correction, czyli po prostu zastosować korektę zniekształceń optycznych typową dla danego szkła. Lightroom pod tym względem działa doskonale, ma w swojej bazie kilkaset różnych obiektywów i ma jakby zapisane, tak obrazowo mówiąc, jakie zniekształcenia te obiektywy powodują, w jakim stopniu, w jakim zakresie te zniekształcenia są generowane przez obiektywy, przez optykę tych obiektywów i Lightroom dokonuje dzięki temu stosownych korekt i naprawdę działa to doskonale, bo nie musimy ręcznie dokonywać korekt, tylko zwróć uwagę, ja tutaj tylko kliknąłem opcję właśnie Enable Profile Correction i program od razu rozpoznał, że zdjęcie zrobione zostało obiektywem Canon EF 15-85, no i nadał odpowiednią korektę. Zresztą jak sobie to włączam i wyłączam, to widać doskonale efekt, który został zastosowany. Dlaczego to jest istotne? Dlaczego przed użyciem funkcjonalności Guided w panelu Transform powinniśmy użyć właśnie tej funkcjonalności Enable Profile Correction. Notabene powinniśmy jej używać zawsze, żeby zniwelować te zniekształcenia optyczne obrazu, który właśnie obrabiamy. Ale akurat w tym wypadku bardzo powinniśmy o tym pamiętać. Już Ci pokazuję dlaczego. Funkcjonalność Guided polega na tym, że wskazujemy Lightroomowi, gdzie na zdjęciu są piony, ewentualnie gdzie na zdjęciu są poziomy. I tutaj bardzo dobrym przykładem jest właśnie sytuacja, gdzie mamy, zwróć uwagę, tutaj pozostałości tych powiedzmy ram okiennych, które powinny być pionowe, a lekko nam tutaj uciekają na zewnątrz. Tak samo tutaj ten narożnik też powinien być pionowy, a troszeczkę nam ucieka akurat tutaj ten w lewą stronę, oczywiście okna po drugiej stronie uciekają w stronę prawą. No i teraz wystarczy narysować linię, poprowadzić, zresztą tutaj nam się właśnie uruchamia odpowiednia funkcjonalność, narysować linie, które jakby będą się pokrywać z tymi liniami w rzeczywistości. Zwróć uwagę, poprowadziłem linię, która dokładnie pokrywa się z linią, tutaj linią tej, powiedzmy, tej ramy okiennej, już tak mówiąc obrazowo. Mogę takich linii narysować maksymalnie 4, wystarczą dwie. Ważne, żeby to były linie dość dalekie, dość szerokie i oddalone od siebie. Dlatego nie rysowałbym drugiej linii, powiedzmy tutaj, drugą linię narysowałbym tutaj w narożniku tego budynku, tylko też oczywiście warto wbić się idealnie w pion. No i po puszczeniu klawisza myszy, zwróć uwagę, zostało to od razu bardzo sprawnie i bardzo łatwo wyprostowane. Jeszcze raz powtórzę, ważne, żeby te linie były mocno od siebie oddalone, no i żeby to były długie raczej ten materiał, że tak powiem, dla Lightrooma, który Lightroom będzie poddawał analizie, żeby te próbki były dość długie, ponieważ jak ja to teraz wyresetuję, szybciutko nacisnę dwa razy Ctrl Z i wybiorę inny przykład tych, powiedzmy, wzorcowych linii, bo popatrz, tu jest jakaś kratka wentylacyjna i gdy wybiorę to, powiedzmy, o tak, teoretycznie sobie poradzi, ale jednak mogą nastąpić jakieś niekorzystne, o, zwróć uwagę, no nie udało się, ewidentnie zdjęcie jeszcze bardziej się pogorszyło niż polepszyło. To też jest związane z tym, że na tak niewielkim, wybranym tutaj próbkowanym odcinku to już niewielka niedokładność powoduje, że po prostu program, mówiąc kolokwialnie, głupieje. Także tutaj szybciutko to wycofam, Ctrl Z nacisnąłem dwa razy i jeszcze raz pokażę.
Rysuję te linie pomocnicze na długich odcinkach, oczywiście idealnie pokrywającymi się z pionami na fotografii, czy z poziomami, bo też można ewentualnie, nie wiem, tutaj ten element wyposażenia sali też do tego użyć, no ale tutaj akurat piony się przydają bardzo dobrze i po kliknięciu idealnie to nam prostuje. Teraz już być może domyślasz się, dlaczego wcześniej koniecznie trzeba było zaznaczyć opcję Enable Profile Correction. Oczywiście Lightroom bez zaznaczenia tej opcji też by dokonał tej korekty, jednakże zaznaczenie tej korekty, tej funkcjonalności powoduje, że Lightroom poprawia zniekształcenia optyczne naszych obiektywów. Jednym ze zniekształceń optycznych naszych obiektywów jest tak zwana dystorsja, czyli zniekształcenie obrazu w narożnikach. Jak ja teraz tak powiedzmy wypełnię kadr i gdybym załóżmy tak, o, tutaj w narożnikach linie będą właśnie takie pozaokrąglane albo w tę stronę, ewentualnie w tę stronę, bo to zależy od tego, jaką dystorsją mamy do czynienia, czy z dystorsją poduszkową, czy z dystorsją beczkową. I teraz jeżeli ta dystorsja byłaby nieskorygowana i te linie w narożnikach byłyby takie właśnie lekko wypukłe, czy też wklęsłe, no to domyślasz się, że bardzo ciężko byłoby nam w miarę wiarygodny sposób i dokładny, precyzyjny zrobić, właśnie narysować tutaj pionową linię, gdy w rzeczywistości ta linia byłaby właśnie czy to wypukła, czy wklęsła. Dlatego zawsze, moim zdaniem i tak zawsze powinniśmy z tej funkcjonalności korzystać, bo ona nam poprawia zniekształcenia optyczne nasze spowodowane właśnie pracą obiektywu, a w przypadku tej funkcjonalności, czyli właśnie panelu Transform, no to już wręcz bezwarunkowo powinniśmy o tym pamiętać. Także pamiętajmy o tym narzędziu i zawsze, gdy mamy do sfotografowania właśnie jakiś obiekt architektoniczny, ale to nie musi być architektoniczny, to też może być nawet, popatrz, tutaj mam taki przykład skrajny, las gdzieś w Tatrach, w okolicach schroniska w Dolinie Roztoki i sfotografowałem las obiektywem rybie oko. Oczywiście celowo, to było z pełnym zamysłem zrobione. No to tutaj ta dystorsja jest wręcz po prostu potężna, ale to jakby robiąc zdjęcia obiektywu, używając obiektywu typu rybie oko, jakby mamy pełną świadomość, że taki efekt uzyskamy. I na przykładzie tego zdjęcia na koniec chciałbym Ci pokazać, jak fantastycznie Lightroom potrafi sobie z tym poradzić. Potężna dystorsja, potężna, prawda, ogromna dystorsja, ale gdy przejdziemy właśnie do panelu Lens Correction i wybierzemy opcję Enable Profile Correction, tutaj już Lightroom nie jest w stanie dowiedzieć się, jakim obiektywem było to robione, ponieważ było to robione fisheye'em Samyanga 8 mm.
A jest to obiektyw całkowicie manualny, on się nie komunikuje z korpusem, czyli nie jest w danych EXIF, w sekcji EXIF nie jest w ogóle zapisane, jakim to obiektywem było robione, stąd też Lightroom nie może wiedzieć, dlatego tu musimy to akurat wskazać ręcznie. Znajdujemy sobie producenta Samyang i znajdujemy obiektyw właśnie, to akurat robiłem obiektywem światłem 3,5, fisheye i zwróć uwagę, po wybraniu tej funkcjonalności cała dystorsja, oczywiście w taki dość przerysowany sposób została, ale jednak została wyrównana. Wszystkie te linie, które były ukośne, stały się liniami prostymi. Oczywiście są to linie proste, mocno pochyłe, no bo przecież nie spowodujemy, żeby wszystkie drzewa zrobione fisheye'em rosły prosto, ale jednak widać, że ta korekta działa. Mało tego, możemy spróbować także przy tym zdjęciu zobaczyć, czy z takimi skrajnymi przykładami Lightroom sobie poradzi. Ponownie wybieram tutaj opcję Guided. No i powiedzmy spróbuję jakby sprowokować wyprostowanie przynajmniej tych środkowych drzew, no bo też nie łudźmy się, żeby te skrajne drzewa można było wyprostować. To po prostu jest w tym momencie nierealne. Tutaj akurat już z kolei kliknę Constrain Crop, żeby Lightroom po skorygowaniu od razu zdjęcie nam wykadrował. No i tak wspomniałem, długą linię prowadzę. Tutaj też pamiętajmy o dokładności. Jeżeli powiedzmy w górnej części zdjęcia, można powiedzieć tak już obrazowo, zaczepiłem na prawą stronę pnia, to też niech będzie to po prawej stronie pnia na dole. Pierwsza linia, tak wspomniałem, po pierwszej linii jeszcze nic się nie dzieje. Trzeba co najmniej dwie linie zrobić, maksymalnie cztery. No i spróbujemy, zobaczymy, czy jakiś to efekt dzięki temu uzyskamy. No i proszę, uzyskaliśmy. Lightroom nam prawie idealnie wyprostował te drzewa. Troszkę jednak się chyba górą rozjeżdżają, ale to ja to składam na karb tego, że być może niezbyt precyzyjnie te punkty dobrałem, więc jeśli już, to możemy sobie tutaj je zawsze już troszeczkę jeszcze ręcznie doprostować. Oczywiście kadr nie ma kompletnie nic wspólnego z kadrem początkowym. Nie byłbym skłonny właśnie tego zdjęcia tak zostawić, to raczej ci po prostu chciałem pokazać, że nawet tak skrajne przykłady jak zdjęcia z fisheye'a, które ma potężną dystorsję, Lightroom po pierwsze jest w stanie wyprostować tę dystorsję, a po drugie tak właśnie wyprostować te piony, żeby zdjęcie wyglądało jak robione, nie wiem, z drona, prawda, gdybym się wzbił tam te kilka metrów nad powierzchnię gruntu i wzleciał na taką, powiedzmy, wysokość, żeby te dwa pnie drzew były idealnie pionowe. Także korzystajmy z tej funkcjonalności, cieszmy się nią, tylko korzystajmy z niej umiejętnie. Najważniejsze w przypadku plenerów, będąc na plenerze, pamiętać, żeby jednak robić szersze kadry. Jeszcze kończąc w temacie plenerów, to ja Cię oczywiście zapraszam na plenery fotowarsztaty.com. Wszystkie zdjęcia, które tutaj obejrzałeś, obejrzałaś, zostały wykonane na plenerach. Na stronie fotowarsztaty.com znajdziesz pełną informację o naszych wyjazdach. Są rozpisane najbliższe wyjazdy, które są zaplanowane na najbliższe, powiedzmy, miesiące, ale jest też oferta kilkunastu różnych plenerów. Jeżeli chcesz być na bieżąco, to zostaw swój adres w newsletterze. Ewentualnie możesz polubić profil Fotowarsztaty, fanpage Fotowarsztaty na Facebooku, albo jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Fotowarsztaty na YouTubie, czyli miejsca, gdzie aktualnie się znajdujemy i skąd mam przyjemność teraz do Ciebie mówić, to bardzo Cię zapraszam do subskrypcji tegoż naszego kanału. Właśnie chociażby takie filmy instruktażowe będą się pojawiały, bądź też już dużo takich filmów na kanale znajdziesz. Jak film się podobał, to oczywiście kciuk w górę. Jak masz jakieś pytania, to śmiało podziel się z nim pytaniami w komentarzach. A ja tymczasem się żegnam. Paweł Brzozowski, do zobaczenia na plenerach fotowarsztaty.com, do zobaczenia w innych filmach na kanale Fotowarsztaty. Trzymaj się, cześć!